Sankcje, dużo teraz krajów też ich nie lubi i tak dalej. O to chodzi, że mają gorzej.
Nas też.
Moim zdaniem mają dużo gorzej niż my.
Ale,
Kawa czy herbata?
Chuj, to bezporównywalne nawet.
no ale oni nie są w Unii Europejskiej, a my jesteśmy i nas jebią, kurwa, nie? Nawet pieniędzy z KPO nie chcą wypłacić,
Ale
O, bitwa jest dziewczyny.
nie?
Łatwo.
GX.
A przecież GX chyba kiedyś grały, teraz już.
A Daniel dzisiaj mówił. Daniel mówi właśnie, że zrespiły.
Nie ja mówiłem.
Rozwalamy ich tymi Francuzami.
No ja po prostu jestem szefem. Idziemy ich zabić.
Ja w okno.
Dobra mają, oni nie wiedzą jeszcze, że Himla losuje na pierwsze.
Co ostatnio graliśmy, Oni mają taki line-up z cipy trochę, więc to zagramy. Zagramy sobie to 277, 260 tutaj, CS-em grasz to plus ja gram okno chiefem. Dwa MX-y zostają, chiefy plus ileś eboli jedzie tu, cztery ebole tu.
260 idzie.
Tak jak ostatnio.
Gramy to okno, ten, to i to.
Czekaj, ja się zajebałem w akcji my bad. Nic. Ja oni midem duszą, ja nie wierzę tam, Daniel. Ja odbijam imbę. Chociaż nie wiem, oni kurwa we dwóch.
Nie, nie jadą midem.
We dwóch w jedno okno jadą.
Ja pierdolę, co to kurwa jest?
Szpak mi napisał, że go wyjebało.
Czekaj, Kerry.
Jechać ci dalej tutaj w imbę?
Ale przez Nie rozsypię, jak dalej pojadę.
Dobra, nie, jednak.
Gotowi na to nie?
Rozsypało.
W mida musimy wszystkim odbić.
O jest.
Wszystkim w mida odbijmy. Daniel.
Możecie, no, możecie.
No, jebać
Możecie wszystkimi tymi ebolami.
Zostańcie na crossa.
Do lewej teraz odbij, do lewej, do lewej, Pandi.
Tero, Tero, Tero i Misiek zostańcie już na crossa. Wszystkim w tego mida odbijmy. Ja miksami dojeżdżacie do bitwy, żebyście crossowali torę.
Dojeżdżam, patrzę tylko, żeby nie kapowali.
Olejcie tych po prawej, wjedźcie w tych do lewej. Olejcie tych po prawej, tylko im pestkę w ruchu dajcie. I jedźcie tam do lewej.
Jak pestkę w ruchu, jak oni to przeżyją?
Rzuć nalot, Danielek, na te, o właśnie tam.
Kurwa, to jakaś mgła.
Musimy to zabić, nice.
Brutus nie w nalocie.
Chciałem dać
Taka pestka się, taka pestka się nie
Jak to wygląda? Gadajcie ze sobą.
Jest git.
Halo.
Ej, odwróćmy się i spuszujmy teraz to.
Tak, zróbcie to, co mówił, zróbcie.
Odwróćmy się i to spuszujmy. Chodźcie wszystkim. Brutus, Semi, HP wy macie.
Tak.
Oni mają w chuj czołgów tu, poza bitwą.
Dawaj Semi, na super.
Semi, HP macie full. Jedźcie,
Już, wpierdalam się. Ja się do prawej się wpierdalam.
Tylko z głową i gadajcie ze sobą, gadajcie.
Dobra, Dawaj, do prawej, Semi, do prawej.
Do prawej wszystkim.
Na 700, na 700, na 700. Chodźcie, wlejcie się z torów, wlejcie się z torów. Patryś, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja może skończę tą metro.
Patryś, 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 szybciej.
900 daje, 900 daje, 900. 400, 400, 400 i 900, dobijaj. 900, 900, 900, 900 i dusimy tory do końca, dusimy tory do końca, dusimy tory do końca.
Chowaj się, chowaj się, Brutus.
Już się chyba poddałem.
Odsłoń, odsłoń, odsłoń.
Zniszczcie te tory, Kerry, jadę do ciebie jak coś.
Dzięki.
A wy jedziecie potem. A pojechaliście farmić, czy co?
Patryś, nic nie słychać.
Dobra, dograjmy
No to bardziej trzeba krzyczeć, kurwa, albo mnie ciszej mnie.
Bitriś, cofka, cofka Bitriś.
Aj.
Tylko zbierz jak możesz.
Francuza 900,
I normalnie przecież wykrywa.
Dobra, Kateso, chodź, spikujemy tego Francuza.
400, 400, czemu Michael bije Francuza?
Dobra, pikuję bola, pikuję bola.
Ale widzisz, co on mi robi?
Mogę ci.
Dobra, dobijam ci go, dobijam ci go.
Jak mam go przebić?
Dobra, luź jest. Czekaj, przejadę ci.
Mhm.
Wieczora z głową, z głową.
Masz pestkę, wiem już.
Zablokuj go, żeby nie przejechał do przodu, Bitriś.
No kurwa.
Zjebałeś.
Łokieć go zrobi.
Podbij się, podbij się, podbij się. No przebił i tak, chuj.
Dobra, ale wygrana bitwa.
Nice.
Jestem. Sorry.
Nice.
No, udało się.
Kurwa, no mówcie, że kończycie.
Kurwa, no nie mówię.
Nie wiem.
Że
Nagle pisało mi, że komputer wykrył nieznany błąd i się zaczął wyłamać.
A ja mówię, ale oni jeszcze nie wiedzieli, Oni jeszcze nie wiedzieli, że Himla pierwszego losujebra wzięli, nie? Jak to wygląda.
Nie, też mogli na podzamkowo dać.
Mogło tak być, skupcie się.
Nie, wolę, żeby brali im Ebra.
Nie braliby.
No jeżeli ktoś tu myśli, że GX-y są słabe po tej bitwie, to
Ale kurwa, ale my też...
A dobra, ja już wiem, co to były te GX-y,
Chodzi o to, że my też nie wiedzieliśmy, że Himla pierwszego losuje na pierwszą, nie?
Ja to wiem.
Ja nie mówię, że są chujowi, tylko że są mniej przygotowani, nie? Na tą mapę.
Przecież to... A, dobra.
I tak jest, pierwszy skład.
No i tak były.
Zlepa jest.
Pierwszy skład to pewnie gdzieś spierdoli. Dawno już jak oni byli nieaktywni.
W FX-ach siedzi.
Właśnie.
Tak, no na pewno w FX-ach siedzi.
Ale 1590 elo im zostało. <laughs> To może kurwa se podliczyłem. Ale dobre kole były. Nie wygrałem.
I wtedy, jak to zobaczą, to mogą pójść tą dwójką wtedy. Dwójką i mida.
Te bole to nie, czy na zamku.
I będą chcieć się... Tak, te ebole to na daleko.
Imo, nie wiem, czy jest sens to grać, jak oni mają tak mało czołgów.
Gdzie chcesz CS-a?
Ciężkich. Bo to głównie po te hateki się...
Jak oni chcą w pierwsze tempo.
Inaczej zagramy, kompletnie zagramy, bo oni mają chuj line-up taki, że to będzie git.
A oni na lewo
Gramy dwie ebole, jedziecie na zamek, ale jakby to puszowalibyśmy, to widzieli, to gramy sobie safe. Gramy sobie dwa eby, zagrają stąd, od razu, z buta. I jedziemy dwa chiefy po crossach, dwa chiefy jedziemy tu na close albo trzy, resztą zostajemy tu.
Ja CS-a mam snajpić, tak?
Jeden chief niech będzie tu i reszta chiefów gdzieś tu w krzakach, żebyście przejechali w jedną lub w drugą stronę.
Dwa mida do... Kurwa, co
Ej, Daniel, a nie lepiej jedną ebolę na drugą tu?
CS tu kurwa w drzewo, co?
Jedną ebolę na blisko, a drugą tu.
Dobra, bo to chodzi, ty mi powiedz, gdzie my mamy kurwa jechać?
nie, Tymi kurwa ebolami. Misiek, jak już tu stoisz, to stań w tych pierdolonych krzakach za tobą.
Nice.
Nie wiem, gdzie będą puszowali CS-ami. Tamtą stronę. Tu jedziemy, tu, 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 szybko, tu, szybko, tu, szybko, tu.
Nie, oni tylko tak. Pokazuję. Oni nie będzie puszować.
Oni cofają.
Jakbyśmy połapali teraz tak,
To trzymajcie ich na spocie, trzymajcie ich na spocie.
Oni pokazuje i będzie
Oni może
Tym wodą, tym wodą chodźcie, chodźcie tym wodą,
nami tak przejechać.
Złapmy ich.
połapiemy to.
Nie złapiecie tego.
Coś złapiemy. A nawet jeżeli nie, to ich kurwa człowieku, oni się tu zatrzymają.
Ale jest git. Ale patrz, ale patrz, zróbmy tak, oni zobaczą to, a ustawmy się pod to, nawet dwa chiefy tylko tu zlutujmy, a resztą już pod to.
Tak.
Tymi dwoma chiefami dojedźcie do...
Daniel, ebolami cofnijcie się.
Nie! Jedźcie tutaj spokojnie, tym dojedźcie do mida.
Chodź, Strolis.
Ale oni teraz wszystkim tak przejadą.
Zostawcie dwa
Odbijemy kurwa
Ebole mogą
zostawcie chiefy na
mida, tu
kamienie grać.
Nie zostaje.
odbijemy tymi chiefami.
7000 przewagi mamy.
Tymi chiefami z dołka odbijamy w to.
EBR jest tutaj w krzaku, tu.
Gdzie? Tutaj?
Tu, tu.
Bietryś nie ma nic na zamku tutaj?
To jest te drzewo.
Nie, raczej nie, raczej nie.
Już odbijamy nimi, tymi trzema. Stój, bo chochlik stój, niech ten dojedzie. I tu odbijamy w to.
Ale te ebole mogą podjechać zamek ogólnie.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Ej, Ebra z mida?
Mornik przyszedł.
Daniel, i od razu w ten nasyp wjedźmy imo, w ten o.
No, jest zamek.
EBR no spod, nie spod. Misiek, od razu w ten drugi grajmy i chieftainami tutaj wysoko już.
Tego do tej
Wyżej zamek będziemy musieli zagrać.
Ej, tym chieftainem celu, tak
Pod górę, pod górę, nie musicie tam wjeżdżać, nawet albo we dwóch wjedźcie.
Nie, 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 nie zgramy tego zamku.
Ebra może złapiemy, czy
Misiek, nie wjeżdżaj, cofnij Misiek.
Raszują, Ebola jedzie do przodu.
Zamek? Zamek robią?
Tak, zamek robią.
EBR uciekł.
Zamek robią.
Ej, CS-y nas plecy biją, jak coś.
Tamtą stroną musicie grać.
Spuszujcie to szybko, bo nas plecy biją CS.
Wypchnęli tutaj nalotem.
Dawaj tym chiefem pechę, dobra.
Na lewo dajcie do CS-ów.
Nie możemy teraz te chiefy połamać?
Ej, Brutus, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Możemy, wiedźmy, nie?
Jestem.
Tutaj łamiemy.
Ebra.
Albo...
Daj
Chodźcie te, co w środku są.
CS-y. Uważaj, bo teraz podbijają chiefy nam.
Tak, chodź, chodź, cofamy się na wieżę.
Ale musimy cesy,
Tero, dojedź, dojedź.
Ja muszę odejść od kompa, szybko.
Musimy cesy wyjebać im szybko.
Wiem.
Kurwa, dobra, tego 700 pierw.
Dobra, git to wygląda.
Jest 13 przewagi, nie?
Wygracie, to ja odchodzę od kompa.
Na
Ja odchodzę od kompa.
Nie Nie trafiłem.
O jest.
Kurwa, co ja robię? Jak małpa.
Ja skończę ci CS-a, mi żebro.
Misiek jeszcze jedną daje, odwróć się i daj mu.
Bola
Będziesz safe.
Chodź te chiefy tu wyjebiemy.
Nie wiem, czy to jest dobrze odpuszczać górkę.
Dobra, ja będę jebał, a ty tego CS-a mi.
Jadę tego CS-a.
Dobra, to jest wygrana jeszcze.
No, macie 15k przewagi.
Dobra.
O kurwa, ja strzał, no.
Aha, Amorak, okej.
O kurwa, to ebole przebić.
Kurwa.
Szkodzenie krytyczne.
Misiek, idź tam w ślinę z nią.
Kurwa człowieku, ale zagranie to było dobre z mojej strony. Jak wyobraźcie sobie, że zaczynała się bitwa, tylko się zaczynała, a ja słyszę dzwonek do drzwi i pizza mi przyjechała. I chłop czekał pod drzwiami tyle czasu.
Bo powiedz, że Advance'a grasz. Nie mogę wcześniej.
W zamówieniu proszę dopisać.
Ale jakieś kurwa gówno zagrali.
Że chciałeś ręce umyć i tyle.
Nie wiem, co chłopy grają kurwa na CS-y.
Chuja w firankę wycierałem.
Nie,
Kurwa, przecież to widzisz takie na od razu stoisz po dwie strony, a...
że oni zbijają elo.
A to nie jest elo, nie wiem, czy wy wiecie, kurwa.
Ja wiem, ale no.
Bo nie, ale tak nie mów, bo niektórzy kurwa naprawdę w to uwierzą.
<laughs> Cicho. Nikt nie musi wiedzieć.
O, no i przyszła bitwa, gdzie przegrywamy z nimi.
Dobra, wyrzuć tego Astrolusa, zobaczę, czy będzie działać.
Ale to jest nasz kumpel.
A, dobra, to sorry. Mi się pojebał.
Weź jakiegoś łokcia wyrzuć. Tego. Na siódemce co jest.
Dzięki, ale kurwa, tu kolegę podmieniałeś wcześniej.
Czemu mnie
Dobra, działa.
Dzięki, Astrolus.
Dlaczego mówisz, że to przegrywamy?
Cześć.
To jest Danielek. Mam takie
Przyjdziesz, przyjdziesz.
Szczupak, weź wyślij mi screena modułów swoich.
Pokaż moduły właśnie.
Nie, nie,
Wyślij mi Szczupak na Messengerze.
Wy wyjdziecie z natarcia, jak zobaczycie te moduły.
HP.
Nie, pokaż się.
Albo zacznijmy od tego, że on ich nie ma.
Dobra, grajcie, no normalne moduły mam, tylko nie mam szkieletowych.
Zobaczymy po HP. Czy masz HP? I czy turbo masz?
A.
Trzebry.
No i co? Łyso ci, grubasie?
Wow.
Wow.
No. Morda.
Gdzie jest? Muszę zobaczyć.
Jeszcze ładny pancerz jest.
Oni chcą nas skapować chyba.
Zagrałem w drugą stronę, koniec zostawiam.
Jedziemy tak. Dajemy chiefa tutaj, Łokciu, ty grasz na czym?
Ja tam pojadę.
Co na cichie.
Łokciu jedziesz tutaj, jeden chief tutaj, dwa chiefy tutaj.
To ja semi.
W górkach jeden tutaj, Łokciu tutaj. Resztą jedziemy górę dwoma z dwoma CS-ami, resztą przy midzie.
Ja semi.
Ja jadę tym chiefem tam wysoko, daleko.
Ty jesteś szczupak, kurwa, głuchy.
Teraz od razu tu.
Ebem możesz zagrać prawo.
Powiedział, że tu jeden baranie, to jadę.
Ale to miał łokieć jechać, debilu.
Co my robimy?
Nie wiem, kurwa.
Za dużo
Ugandę, kurwa.
Macie mów?
Bitris, gdzie ty jedziesz?
A nie mieliśmy tu mieć trzy czołgi tylko?
Tak.
Ja zostaję tu.
Ja mówiłem, ja semi prawa. Czego nie rozumiem?
Kurwa, słuchajcie.
Ej, jedźcie.
Dobra, zostań na górze. Dobrze.
Misiek przy midzie.
Nie, dwa chiefy tu mamy, weźcie, kurwa.
No to najpierw, kurwa.
Ogarnij.
Dwa chiefy miały być w dołku, jeden miał być tu pod tym.
Masz.
Semi, cofnij się, nie tak daleko.
Skąd cieka
CS-ami uciekajcie.
Spotłem ci trzy.
osiągnijcie.
Więcej nie umiem spotnąć. Cofa coś.
Słyszycie CS-a, spierdalajcie.
Kurwa, uciekajcie tu. Chiefami tu zostańcie.
Ale jednym, ja sobie zagram stąd. Bo tutaj nazwijmy, nalot wrzucą czy coś.
To domykajcie tymi czołgami, czterema rozciągnijcie to, tym rozciągnijcie dwóch tutaj przynajmniej, tym dwóch przynajmniej.
Ja jadę,
Ja tu pierwszy raz zostaję jeszcze tam.
Ja mogę tu wjechać w sumie, nie? EB przeskoczył tutaj. Tu przeskoczył.
Oni danie tak się obsrali, nie mają nic tu, że jakbyśmy zratowali wszystko i w to się wjebali, to byśmy
Ja
Nie wiesz, jak stoją.
imo wygrali.
Mają trzy eby. Spokojnie.
Cały czas tutaj jest.
Daniel, ja tu podjadę chiefem.
Grajmy z nimi na czas.
Czy tym chieftainem możesz w tą stronę jechać, czy nie?
Mogę.
To dzięki.
Celujcie się Febra. Są tu dwa, jak wyskoczą, to dajcie pestki.
Od razu możesz odbić do mnie pod mida. I wjedziemy sobie to.
Jak to z góry piknę, to raczej mi się nic nie stanie, nie?
Raczej nie.
Przestrzeni.
Czekaj, czekaj, złapmy tę, złapmy
Czy mida nie mają.
To może być głupie, co teraz robię.
Schował mi się, spotnie mi go klakier.
Pieczara Pandi, celujcie we mnie teraz.
Ty lewo, ja prawo, więc.
Ja jestem wcelowany.
Ten drugi uciekł, tak?
Dwa czołgi mają na bazie.
No ale nie przebiję ci go.
Nie trafiono w pancerz.
Nie trafię nawet.
Tu możemy dać sobie czołg, żeby spotować rotację.
Generalnie ja mogę tu podjechać jeszcze.
Tutaj koło tej ostatniej skałki tam gościu stoi.
Tam jest jeden koń tylko. Macie chiefa, chiefa, chiefa semi. On ucieka, dajcie, dajcie.
Eby, widzę, eby.
No, schował się już.
Brutus?
Uuu.
Dałem.
Jeszcze PH ktoś?
Nie, nie, nie ma.
Tu jest chieftain jeszcze, S-coin chieftain jak coś. W sensie on jest tam, wiecie, tam na tej.
Tu się da chieftain tak wjechać.
Wiem i to zrobimy, ale tym wszystkim. Wy się zrotujcie, albo inaczej.
Tu jest Eber. Tutaj Eber jeden.
Czy my przejedziemy nimi
Tak, bez spota przejedziecie, nie, nic się nie wyspotuje tu.
To się zrotujcie tym, wszystkim tym, wszystkim tym, wszystkim
Bez spota.
Serio nic na półce nie stoi?
tym i tym czołgiem też. I ten też pomoże i wjedziecie im pod pizdę.
Ale nie spota nie dostaniesz stąd.
Ten chief tu zostanie.
Tu stoi z tyłu. Ej, Ebre.
Daniel i Monik tak jadą, bo mogą dostać tu spota.
Ale tak jak misiek po prostu wystarczy, nie?
Eb się zakręci i oni uciekną. Niech pojadą tu i tędy.
Dobra, czyli oni mają tu chiefa, tu mają chiefa, tu mają czyli trzy czołgi poza bitwą mają.
Dobra, nice, lewo.
Ale więcej, te dwa chiefy niech jeszcze jadą, bo tu oni mają jeden bez spota, CS dwa mogą być, nie jeden jest.
Nie wiem, czy my tu potrzebujemy trzy czołgi, nie powinniśmy też rotować.
Ale na chuj ty tym CS-em jeszcze jedziesz?
Generalnie wy tu stoicie jakoś z pizdy za blisko, ale możecie tak stać, jakby puszowali we mnie,
Na krosa tu, nie? My nic nie wiemy.
Nie.
bo oni mogą we mnie puszować.
Nie, za mało czołgów Daniel mają.
Wszystkim od dołu macie im podjechać na mordę, zgrupujcie się tu
Odbij jednym tym czołgiem stąd, przeskocz pod zamek.
i podbijcie im pod mordę tym CS-em pieczara z nimi. Bo bez sensu, żeśmy górę się przelewali.
Ten jeden chief tu musi zostać.
No
To zostanę.
I ten jeden chief też tu musi zostać.
przecież zostanie wotoholik i tyle.
Ebre, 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 ebre.
Ładuję właśnie.
Spikuję,
Poczekaj, pieczarę Pandi jeszcze tam chwilę.
No ale tu da się bez spota przejechać, bo oni tylko na samej górze, zobacz sobie.
Daniel, ja
Tym jednym chiefem dojedź tutaj, do tego, bo tu ich złapiecie, tu ich złapiecie.
Mi się wydaje, że oni tutaj
Chodźcie, tu gdzie Eber jest.
Kurwa.
Kto dostał spota?
Nie widział tego.
Ja dostałem spota.
Kurde, nie wiem, ja tym chiefem mogę podjechać, wtedy on się tym koniem będzie wychylał.
Daniel,
Ej, czekajcie, czekaj jeszcze razem.
Nie słyszę.
Oni mają cztery czołgi bez spota i raczej to jest tutaj.
Tak, tu są dwa, tu są dwa. Mówiłem.
O, chodźcie tak jak ja.
Na spocie jest, tu jest chłop. Tu.
Misiek, czekaj jeszcze,
Jest,
Jest, góry.
Jedźcie tu, kurwa, pikujcie wyżej.
Ja jestem na permie, kurwa, stojąc tutaj.
Oni nie wiedzą, co to jest za nalot, weźcie ich wypnijcie po prostu.
A i musimy agro na nich zagrać.
Oni KD są, piknijcie.
Dawajcie tego z lewej, tego łatwiej z lewej.
Wy się tam nie zastanawiajcie, bo wam pouciekają.
Grajcie w chuj agresję.
Tym musicie to widzieć, jeden dobrze, że tu wjeżdża, możesz tu wjechać nawet jeden.
Gary, bij tego, dobra. My bijemy CS-a, dobra. Zajebiście. On spierdala szybko, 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 szybko.
Nie wiem, czy my...
Ja pierdolę.
Oni są przy kapie, że jeszcze tam nie są epikowali, tam, z tamtej strony.
Wy nie powinniście tutaj wjechać?
Oni są tu. Tu stoją większością teamu, nie zjeżdżajcie za nimi, połapcie górę tylko.
Tak, tego.
Ja muszę za dużo mówić w bitwie.
Nie pikujcie, nie pikujcie. Bitryś, nie opłaca się.
Ebra macie, ebra macie, ebra macie.
Łokcia będą puszować, łokcia będą puszować.
Nie rozpierdolcie się tym, możecie się ustawić w górze.
Ej, tego chiefa macie open, ej.
Mamy Ogarniesz to czy nie?
Danielku. Ej, Danielku, teraz przyjedźmy tak i to dole spuszujmy.
No,
Dobra,
tak, ale nie jedźcie tak, nie jedźcie tym tak.
Ej,
Nie słuchajcie go.
Tędy przyjedziesz, nic ci nie da.
Chodź jednym czołgiem do mnie, porobimy tego.
Danielek, jedź tu.
Tędy, Danielek, normalnie wjedziesz.
A ty co robisz?
Nie wiem, chciałem kontrolować tutaj chiefa, co pikuje. Jak zwierz.
Za zero w kół.
Też strzeliłem.
Ale
Tylko za zero.
Ja go skończę.
No dobra.
Padłeś?
Nie polosowało mi.
Widzę właśnie, kurwa.
306.
Ja po niego pojadę.
Za zero.
Szczupak chyba będą nas puszować wreszcie, co?
Ja podjeżdżam do ciebie.
Chodź.
Dlaczego ten Eber żyje?
No muszę po niego jechać.
Bo nasz Eber zginął.
Pocisk sprzedać.
Pod budynki, tu pod budynki, tym dalej zostańcie i tego nie możemy, góry nie możemy przegrać.
To sami Cofnij się, cofnij się. Oni ci, bo cię zabiją, weź cofnij na rampę.
Się. Oni nam kalajna
Jedź na górę, Szczupak tutaj.
Na pewno
Nie, nie spuszują raczej, ale ty musicie stać.
Sami
Sami, ty powinieneś się cofnąć na naszą.
Spokojnie.
Nie wiem, mi się po chuj to robię, widziałeś, że Maziego rozjebało?
Dojedź kurwa Brutus tu w ten dół.
Nie, nie, tutaj jest niepotrzebny. Tutaj
Ja już byłem w drodze tam.
To zajebiście.
Tam tutaj wczoraj od razu.
Myślisz, że nie?
To nie mogę nic zrobić z tego domu.
Czekaj, Kari, daj mi piknąć, bo ja nie mam spota.
Jak tam kochlik ten twój dojazd tędy, co?
Dobra, zajebiście.
Kurwa, rikoszet.
Przecież kliknąć,
Daj sobie peskę teraz, Kari.
Ja to powiedziałem, jak już jechaliście.
Ebra,
Rozwal mi te budynki tutaj.
No właśnie chcę.
Ja Ten jebany.
Uszkodzenie krytyczne ma?
Ej, da radę
Dobra.
Gówno takie celowane, że...
No i nas tu nie puszczą, przecież oni bronią sami.
Dobra.
My też musimy coś robić.
Ej,
My nie, Daniel, dojedźmy tymi chiefami dołem i wjedźmy w to.
Nie przebiłem, nie przebiłem.
Oni mnie będą zaraz wypierdalać chyba.
Aj, kurwa.
Nie możecie, bo później ich nie złapiecie.
My nie mamy czasu, tak.
Tymi dwoma chiefami nic nie zrobimy.
Chief wysoko
Ile ten chieftain ma HP ten?
1500.
1400 czy
800 nawet chyba.
No, łokieć, bo musimy w to zagrać.
Sami powinniśmy rotować do mida.
Tysiem wjeżdżacie pod tą górę,
No to-
Tak, wiem.
co tu jest i wyciągacie tego chłopa.
Brutus dojedziesz do nas?
Czyli pod tą nie chcesz?
Brutus, chodź do nas, Brutus.
Kurwa, pod tą górę po prostu.
Tak, już Nie ma
Pan
Poczekaj, Danielku.
Mi się wydaje, że wykurwi nas.
Nie, nie czekam.
Ebra, na spocie jestem.
Pan podjedź do mnie.
Dobra, jedź Brutus i my go w dupę wyjebiemy.
No to jedziemy, chodź.
Nie trafiono w pancerz.
Brutus, spuszuj od razu tu.
Jadę, jadę, jadę.
On ma 1700, a nie 1000 jest tyłem do was.
Obrócił się, obrócił się, obrócił się. On murak.
HD.
I go spierdolcie.
Pandi, zasłoń, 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 zasłoń.
No nie.
Pandi go skończy i CS-a też da radę.
Jedna pestka
Tego CS-a skończę. Pewną, pewną,
Pestka.
Pewno mam.
pewną, nice.
Na luzie. CS, wyjebiecie CS-a, dobra.
Pandi, musisz pojechać za tą górkę i skończyć tego CS-a. Jedź, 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 jedź. Nie ma czasu.
No tak, jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jolo,
No jedźcie kurwa po tego CS-a jebanego.
Pewno.
O, a kuku.
Kurde.
O, a kuku, jeszcze podpałka. No jest wysoko.
To przegra.
Jest wysoko.
Kurwa.
Ej, ja nie mogę trafić w chiefa.
Ale
Nie rozlejcie głupio hapsów teraz.
Szczupak zabija ich tam na tej...
Ja go nie mogę trafić.
A to było specjalnie, żeby mi desperato, spokojnie, chłopacy.
Skupione.
Tego chiefa na bazie nie możecie skończyć?
Nie znacie się.
My mamy stratę HP.
1000 przewagi jest.
Co mi latają te pestki tak?
Zabijacie tego chiefa, żeby nie uciekł?
Proszę.
Nice.
Kto ma HP jeszcze?
Pieczara na CS-ie ma.
właśnie.
My ze Szczupakiem mamy HP.
Ja mam 1000.
Czas zaraz nie będzie miał, jak tak będzie grał.
Nie, no dobrze, ale Pieczara lewo, lewo, lewo.
Dobra, dawaj semi konia najpierw.
Jedźcie, kurwa, tym wszystkim, jak macie HP, to jedźcie. A macie HP.
Dawaj peskę w konia.
Co ty tam jeszcze wypisałem?
Prawą stroną możecie jechać bez zatrzymania.
No jadę.
Pieczara, pikuj w tego konia.
Dam w konia, dam w konia.
No, no, zdążycie.
No, tylko żeśmy zdążyli po to wjechać.
No, mamy 45 sekund.
Pieczara, w górę jedź.
Jedź.
Brutus, ten chief jest KD.
A w trójkę skapować?
Amoraka mam.
30 sekund, nie?
Nie.
Zabijemy.
Ej, ej, ale potem
Tu wyjedźcie
Jedźcie teraz, jedźcie.
4 sekundy mam.
Ten na 2000 będzie ciężki do wyciągnięcia.
Brutus, poczekaj.
No, ja go...
To szybko.
Pieczara wjedź w górę i da mu pestkę w bok.
Ty no właśnie, bo kurwa...
Zdążymy.
Wypchnij go nawet jakoś.
20 sekund.
Pieczara
Dobra,
Nie, dobrze.
nie,
szóstkę
Brutus niech sejwuje i pestki będzie.
Wszyscy muszą przebić.
Jedź,
Kerry, jedź.
Ta, przebijajcie, pewne pestki. Kurwa. Dobra.
Dobra, już.
Dobra, ten czołg jest kurwa żenujący.
Uff, dobra.
No, nie mogłem do lewej było.
Dobra, ja się spociłem.
Ja stałem tu, miałem na full skupieniu tamtego tyłem i chłopie 4 razy nie trafiłem w czołg.
Ja idę po ręcznik ZW.
A chłop stał w miejscu dupą.
Nie można robić takich rzeczy, kurwa, nieprzygotowanych. Jak wjeżdżanie tam pod te budynki. Ja wam, Michael, powiedziałem, żeście tam wjechali, jak już jechaliście.
Ale lepsza szóstka, panowie, że to nie zagrasz i tak. Gdzie tu chcesz grać ta wieżę?
Wjeżdżają na
No i dobrze, mamy 907, od razu do przodu przelejemy się i win.
Po prostu się przelać, kurwa. To nie będzie trudne chyba, nie?
Czy CS-ami możecie grać tą górę, co nie?
Ja nie wiem, czy nie lepiej, nie wiem, czy nie lepiej do przodu pojechać na chipy.
Zawsze jest coś takiego jak przebijanie.
Tak, przelać się, przelać się.
No tak, no tak.
A do czego ten nic siódmy jest? Co ty jest grą?
Ale jedźmy, jedźmy tak jakby na górę i tak przejedźmy, nie?
Trzeba tak wjechać, trzeba tak wjechać I podbić pod te kamienie i wybijać chiefy.
Znaczy, nie semi tędy, bo się zblokujemy. Po prostu tędy, część tędy.
Dobra, niech Danielek mówi, a nie.
On je, daj mi spokój.
Wiedźcie same CS-y na heala. Ja jeszcze spod heala przestrzał i push w mida.
Ale w ruchu ten przestrzał, jazda.
Semi regulator? Włączysz?
Mam.
No włącz.
Kurwa, ładnie.
Same CS-y, wiedźcie i dajcie z nimi blokujcie.
Ja 907 jestem na równo z CS-ami.
Kurwa.
Dobra, jedziemy, jedziemy,
Ładnie się
Full pestki, tam mają trzy czołgi zejść.
O kurwa.
Jedźmy, jedźmy do przodu!
Wiedźmy 907
I mida, mida, wjeżdżamy w mida tego na close. Jedźcie 907, halo.
Jedziecie? Wjeżdżajcie.
No jesteśmy.
Mam 500 ping.
Fokus, fokus.
Tego CS-a
CS-a na blisko, CS-a na blisko.
400.
Mieszajcie się, mieszajcie.
Kończy ktoś? Kończ. Dobra.
Tak.
Kurde, ale
Chief, chief.
Ja go skończę.
Ej, 1700
Przelewajcie się.
Tak, 1700, 1300, 1300, 1300.
Dawaj tego
300.
300.
Kończę.
Misiek, nie uciekaj.
Next, 600, 600, 600, 600, 600, 600, 400.
Weź
400, 400, 100, 100, 100.
Nice, nice.
Ja pierdzielę.
1100, 1000, 1000, 1000, 1000, 300, 300, 300, 300.
Nie, no.
Dwie sekundy dam umbrellę.
300, nice.
Trzeba pod healem i podjeżdżajcie pod heala.
Co to
Podbijajcie na heala.
Dograjcie to.
Kończę.
Bez.
Tego na 5.
Co siódmego koniecznie.
Uciekajcie pod heala, bo was rozjebie.
Spokojnie, teraz chillujcie teraz.
Tylko Isa musimy zabić save'ego.
Musicie mu... No tego Isa 7 musisz złożyć.
Daniel, dawaj, piknijcie razem z Bitrisiem tego 500. Razem.
Nie możemy wlać się na killa wszystkim?
Pchnijcie po prostu i podjebcie to, co jest po prawo.
Wlejmy się wszystkim.
Jedź.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Bitrix, Misiek, jedź, halo.
Jedźcie i do prawej, do prawej.
Nie, prawo.
Prawo, Daniel, prawo.
Link mam rozjebany.
Skończcie.
Brutus farm tego Isa 7. Musisz dać pestkę Michaelowi, daj jedną pestkę.
No i nice, wygramy.
Michael, skończysz?
Ja mam lagi.
Kończę.
No nie daj peskę, to go skończę.
Dam, dam, dam.
Dobra, kończ, kończ.
Nie mam dowódcy.
Nice.
Co, bitwa 200 S?
Kurwa, jebany wrak. Mieścimy się.
O kurwa, to opuszczanie działa tu nie ma. Popchaj mnie, Michael.
No i git.
O, ding.
Nice.
No i wygrał jakiś GX.
I na mat...
Kurwa, chodź tu.
Ale gówno.
Wysyłam to do WG, Michael. Wysyłam to do WG.
Racja.
Ej, komuś ogólnie zajebałem peskę z naszych.
Spoko.
Na początku.
To mi.
Ja miałem pokaz slajdu.
To mi jeden mój, no.
Ja miałem 200 pingu co mi.
A i tak mi się tekstury zlały, że nie wiem, z czego strzelam.
Masakra.
Ładnie, ładnie pany, ładny fokus kurwa poszedł. Dobrze.
To się to nie odbywało.
Ale też na close było.
Nie wiem,
To kopalni. Kopalni skauta.